Każdego dnia życiu chorych dzieci zagraża najgorszy wróg – obojętność. Razem możemy ją pokonać bez ofiar i poświęceń. Staniesz po naszej stronie, wysyłając S M S o treści Fundacja pod numer siedemdziesiąt trzy zero jeden. Dziękujemy. Fundacja Polsat.
W niezłej sztuce to co najlepsze. W muzyce, w kinie, w galerii, w teatrze. Moimi gośćmi są najwybitniejsi twórcy polskiej kultury. Zapraszam na niezłą sztukę.